Świat finansów rzadko zmienia się gwałtownie, ale gdy zmiana w końcu nadchodzi, większość ludzi zdaje sobie z niej sprawę zbyt późno. Przez dziesięciolecia globalny system opierał się na jednym filarze, który wydawał się nienaruszalny. Jedna waluta dominowała w handlu, rezerwach banków centralnych i międzynarodowych rozliczeniach. Dla wielu była symbolem stabilności. Dziś jednak coraz więcej sygnałów sugeruje, że ten porządek zaczyna się chwiać, a świat powoli przygotowuje się na coś nowego. Przez długi czas dolar amerykański był fundamentem światowej gospodarki. Surowce były wyceniane w dolarze, zadłużenie międzynarodowe opierało się na dolarze, a państwa gromadziły go jako główną rezerwę. Dawało to Stanom Zjednoczonym ogromną przewagę, ponieważ mogły finansować swoje potrzeby taniej niż inne kraje. System działał, dopóki zaufanie było silne, a alternatywy wydawały się niepraktyczne lub zbyt ryzykowne. Jednak zaufanie to delikatna sprawa. Nie znika z dnia na dzień, ale gdy zaczyna słabnąć, proces ten jest trudny do zatrzymania. Rosnące zadłużenie, agresywna polityka monetarna i coraz częstsze używanie finansów jako narzędzia nacisku politycznego sprawiły, że wiele państw zaczęło kwestionować dotychczasowy porządek. Pieniądz, który miał być neutralny, coraz częściej postrzegany jest jako element gry geopolitycznej. W ostatnich latach świat stał się bardziej niestabilny. Konflikty, sankcje i napięcia handlowe pokazały, że dostęp do globalnego systemu finansowego nie jest gwarantowany. Gdy rezerwy walutowe mogą zostać zamrożone decyzją polityczną, kraje zaczynają szukać zabezpieczenia. Nie chodzi o bunt, lecz o ostrożność. W finansach przetrwanie zawsze było ważniejsze niż lojalność wobec jednego systemu. Proces odchodzenia od jednej dominującej waluty nie wygląda spektakularnie. To cicha zmiana, która dzieje się w tle. Coraz więcej transakcji międzynarodowych rozliczanych jest w walutach lokalnych. Umowy handlowe omijają tradycyjne systemy rozliczeń. Banki centralne stopniowo zmniejszają udział jednej waluty w swoich rezerwach. Każdy z tych kroków z osobna wydaje się niewielki, ale razem tworzą nową rzeczywistość. Szczególną rolę w tym procesie odgrywa złoto. W czasach niepewności wraca ono do łask jako ostateczna forma zabezpieczenia. Złoto nie jest czyimś zobowiązaniem. Nie można go dodrukować ani zablokować jednym kliknięciem.
Dlatego banki centralne na całym świecie zwiększają swoje rezerwy tego kruszcu. To nie jest sentyment do przeszłości, lecz pragmatyczna decyzja oparta na braku zaufania do papierowego pieniądza. Równocześnie świat finansów wchodzi w erę cyfrową. Cyfrowe waluty banków centralnych mają zmienić sposób funkcjonowania systemu monetarnego. Mają być szybsze, tańsze i bardziej kontrolowane. Dla rządów to narzędzie większej przejrzystości i skuteczności. Dla obywateli może to oznaczać wygodę, ale też pytania o prywatność i kontrolę. Pieniądz przestaje być tylko środkiem wymiany, a staje się częścią infrastruktury technologicznej. Na tym tle pojawiają się kryptowaluty, które wywróciły sposób myślenia o pieniądzu. Choć są zmienne i ryzykowne, nie można ich ignorować. Pokazały, że system finansowy może funkcjonować bez centralnego nadzoru. Dla jednych to spekulacja, dla innych alternatywa wobec tradycyjnych walut. Bitcoin powstał jako reakcja na kryzys zaufania i do dziś pozostaje symbolem sprzeciwu wobec nadmiernej kontroli. Nie oznacza to jednak, że jedna kryptowaluta lub jedno rozwiązanie zastąpi dotychczasowy system. Historia pokazuje, że światowe waluty rezerwowe zmieniały się stopniowo. Funt brytyjski nie zniknął z dnia na dzień, gdy tracił swoją pozycję. Proces trwał dekady i był związany z przesunięciem siły gospodarczej. Podobnie może być tym razem. Zmiana nie musi oznaczać chaosu, ale wymaga adaptacji. Przyszłość globalnej waluty rezerwowej może opierać się na wielu filarach jednocześnie. Może to być koszyk walut, większa rola złota, cyfrowe rozwiązania lub zupełnie nowy model, którego jeszcze nie rozumiemy. Najważniejsze jest to, że świat nie chce już opierać się na jednym punkcie. Dywersyfikacja staje się kluczowym słowem nie tylko dla inwestorów, ale także dla państw. Dla zwykłego człowieka te zmiany mogą wydawać się abstrakcyjne, ale ich skutki są bardzo realne. Gdy system się zmienia, zmieniają się ceny, kursy walut i siła nabywcza pieniądza. Inflacja, wahania rynków i niepewność to naturalne elementy okresów przejściowych. Dlatego brak wiedzy finansowej w takich czasach staje się szczególnie kosztowny. W momentach niepewności rynki reagują emocjonalnie. Kapitał przepływa gwałtownie, a nagłówki medialne podsycają strach. Wielu ludzi podejmuje decyzje pod wpływem paniki, sprzedając w złym momencie lub inwestując bez planu. Tymczasem historia pokazuje, że największe błędy popełniane są właśnie wtedy, gdy emocje biorą górę nad rozsądkiem. Nie chodzi o to, by przewidzieć dokładnie, jaka waluta przejmie rolę globalnej rezerwy.
Chodzi o zrozumienie kierunku zmian. System, który znamy, ewoluuje. A gdy system się zmienia, stare strategie przestają działać. To, co kiedyś było bezpieczne, może stracić na wartości. Jednocześnie nowe rozwiązania mogą oferować możliwości, których wcześniej nie było. Dlatego kluczowe znaczenie ma myślenie długoterminowe. Edukacja finansowa, dywersyfikacja i spokojne podejście do ryzyka pozwalają przetrwać okresy transformacji. Pieniądz zawsze będzie się zmieniał, ale zasady odpowiedzialnego zarządzania nim pozostają niezmienne. Ci, którzy to rozumieją, nie reagują impulsywnie, lecz przygotowują się z wyprzedzeniem. Na końcu warto pamiętać, że pieniądz sam w sobie nie tworzy bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo daje zrozumienie systemu, w którym funkcjonujemy. Przyszła światowa waluta rezerwowa może wyglądać inaczej niż wszystko, co znamy dziś, ale osoby, które już teraz śledzą zmiany i budują świadomość finansową, nie będą zaskoczone. W świecie finansów największą przewagą nigdy nie była szybkość reakcji, lecz wiedza i cierpliwość.